Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Garaż Dexa. Dzisiaj przedmiotem naszych badań będzie Kanonenjagdpanzer 105. Zanim zaczniemy opowiadać, jak to się stało, że ów 105 została zainstalowana w tym pojeździe, omówimy sobie standardowo pancerz. Na samym spodzie mamy tutaj taki malutki skosik, ma on 20 mm, później zaś wszędzie i dolna płyta, i górna to 30 mm. Bok pojazdu, góra, nadbudówka wraz z tyłem również 30 mm, zaś niestety spód od linii gąsienic to 14,5 mm, a gąsienice i kółka liczone są jako 20 mm pancerz warstwowy. Jest tutaj mnóstwo miejsca na parkowanie pocisków artyleryjskich, mianowicie tutaj strefa silnikowa, mamy tutaj zaledwie 8 mm, a tył pojazdu na całej powierzchni posiada również 8 mm. Co się tyczy czoła pojazdu, mamy tutaj 14,5 mm, góra zaś nadbudówki posiada zaledwie 8. Nasze dwa garnuszki posiadają wybitnie 25 mm, zaś z góry również posiadają 8 mm pancerz. Jeżeli chodzi o taki niewielki tył nadbudówki, to jest to 14,5 mm. No i oczywiście na koniec jarzmo, ale jeżeli myślicie, że to jarzmo łapie pociski za zero, jesteście w błędzie. Tutaj strzela się raczej w światło czołgu. Mamy tutaj 30 mm, 30 mm plus 28, a czasami występuje 30 plus 35 mm i w miejscu samego działa mamy tutaj 50 mm plus 35. Pojazd posiada sympatyczne wychyły i odchyły tego działa, więc jarzmo jest, tak jak i zresztą cały pojazd, raczej papierowe. Zapraszam Państwa do garażu. Na samym wstępie tej prezentacji pragnę dodać, że Kanonenjagdpanzer 105 może być zakupiony z dodatkowym specjalnym zestawem stylizacyjnym Czarna Pantera i tak to właśnie wygląda. Bardzo, bardzo sympatyczny zestaw, który tylko i wyłącznie może być zainstalowany na tym oto pojeździe. Proszę bardzo, tak sympatycznie wygląda Czarna Pantera. Przyznacie, jest bardzo, bardzo przyjemne, takie piaskowe. I jeżeli go zainstalujemy, zamontujemy, to oczywiście na wszystkich mapach będziemy dysponować takim stylem, który oczywiście daje nam wartości kamuflażu. Niemniej jednak ja tutaj pokażę Zwykłego. Bardziej mi się podoba jakiś taki w niemieckich malowaniach. No i oczywiście geneza. Na początku oczywiście pamiętacie, że Kanonenjagdpanzer 105 ma starszego brata, czyli zwykłego Kanonenjagdpanzera, który jest wyposażony w działko 8,8 mm. To działko nie dawało już rady i postanowili zainstalować tutaj dużą 105. Niestety ten niszczyciel czołgów posiada tylko 360 metrów zasięgu widzenia, czyli jest bardzo, bardzo słabo. <clears throat> I jeszcze co miało na celu wprowadzenie tego pojazdu? Myślę, że po nieprawdopodobnym sukcesie E25 pojawiła się taka pogłoska, takie informacje, że będzie to pojazd jakoby E25 ósmego tieru. No nic bardziej mylnego, bo już sam pancerz w ogóle tego pojazdu nie dorównuje do pancerza tego małego szkraba, jakim jest E25 siódmego tieru. Niemniej jednak 360 metrów zasięgu widzenia na tym pojeździe robi go troszeczkę ślepym, tak? Więc bez lornetki się tutaj absolutnie nie obędzie. Będziemy się tutaj poruszali na dobrej sześcioperkowej załodze. Zaczęty szósty perek, tylko ładowniczy ma tutaj piąty perek nieskończony, czyli jest w porządku. Nasze radyjko to 750 metrów, tu jest dobrze. Silniczek 500 koni mechanicznych, 12% prawdopodobieństwa pożaru przy trafieniu daje nam 18,94 mocy na tonę. To jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze, gdzie pozwala tą maszynę rozpędzić do 70 km na godzinę i 20 do tyłu. Obrót rewelacja 56,01 z tymi modułami i załogą. Oprócz tego posiadam tutaj wentylację i dosyłacz, aby zwiększyć sobie DPM. Kamuflaż na tym pojeździe jest bardzo, bardzo dobry. Tutaj 48,65 bez siatki. To jest naprawdę dużo. A jeśli chodzi oczywiście o nasze działo, mamy tutaj 10,5 cm, 5 szybkostrzelności, 268 na APCR-ach, 330 na hitach i zaledwie 53 na HEK-ach. To dosyć niespotykane w niemieckich pojazdach. Zadajemy średnio po 390 punktów uszkodzeń, a jeżeli kogoś przebijemy z HEK-iem, to około 480. Nasz DPM bazowy to 1950, rewelacyjna celność 0,32 i 1,8,8 czasu celowania.
Działko, tak jak mówiłem, ze względu na papierowe jarzmo, posiada tutaj zacne wychyły minus 8 plus 15, na bogi po 15 stopni. No i z tą załogą i modułami udaje nam się zbić czas celowania do sekundy 65. Rozrzut na 100 metrów rewelacja 0,29, a na DPM wzrasta do 2362. Punkty wytrzymałości tutaj mogłoby być lepiej, 1050 zaledwie. I summa summarum zasięg widzenia na tym TD-ku będziemy mieli 480 metrów. Spójrzmy jeszcze, jak wygląda ta zacna maszyna. Zainstalowany na górze MG42 wygląda rewelacyjnie. Nawet ten tutaj zaślepiony reflektor, zamknięty reflektor mi się podoba i będziemy mogli spokojnie rozpocząć sobie pierwszą bitewkę. No, przyznam się szczerze, że kiedy kupowałem zwykłego Kanonenjagdpanzera, rzeczywiście dużo z nas ludzi myślało, że to będzie takie E25 8 tieru. Niestety jest to absolutnie tylko plotka, pogłoski, nie ma się nijak, jest po prostu dużo, dużo słabsze. I po długim okresie czasu Wargaming zaproponował właśnie graczom, którzy posiadali zwykłego Kanonena, że ten oto pojazd, kiedy po raz pierwszy pojawił się w sklepie premium, można było kupić za 50% lub wymienić go za darmo na tą właśnie maszynę z tym działem 105, które już potrafi zrobić jakąś robotę. <clears throat> Przyznam się szczerze, że pojazd jest bardzo dynamiczny. Niestety jest tutaj dosyć dużych wielkości. Na szczęście posiada dobre kamo i dobre wychyły działa. W walce, w zwarciu raczej to skupianie nie nadąża nad ruchliwością tego pojazdu. To jest taka dla mnie troszeczkę wada. Mimo tego rewelacyjnego skupiania pojazd jest tak dynamiczny, że spójrzcie tutaj, jakbyśmy chcieli walczyć w ruchu, no to często możemy nie trafić. Natomiast jako snajper, jakiś taki pojazd, który barabum. No, 349 to naprawdę niedużo. Już tu do nas Defender jedzie. Zrobiło się niemiło. Dobrze, zatrzymał się. Nie widzi nas. Bum. Progetto, to nie chcę.
Jak tam proszę to? Boję się, że ten Defender będzie chciał. A jest i light. I po nas. Ach. <clears throat> No. Nie chcieli. Nie chcieli. Widzimy się przy wynikach bitwy. No cóż, pierwsze kody zapłoty, mizerny wynik wraz z porażką. Mamy tutaj, oprócz oczywiście misji, akurat jest Ditch Day, lądowanie w Normandii. Mamy tutaj ogień skuteczny. Niemniej jednak w naszym zespole nasza klasyfikacja względem damage'a jest troszeczkę powyżej środka. Natomiast nastrzelaliśmy zaledwie 1190 punktów uszkodzeń. Wykryte pojazdy przeciwnika 1, co daje nam zapłaty za bitwę jakieś jeszcze 12 tysięcy dostaliśmy na plus, tu musimy sobie odjąć, więc jakieś 30 tysięcy, około 30 tysięcy kredytów za tą bitewkę. Tu akurat nie jest najgorzej, jeżeli chodzi o niemieckie pojazdy. No, pojazd na pewno mnie osobiście strasznie, strasznie się podoba, lecz mogę Państwu od razu powiedzieć, że jeżeli Państwo by się chcieli zdecydować na zakup niemieckiego niszczyciela czołgów lub jakiegokolwiek niszczyciela czołgów, to jest naprawdę dużo, dużo więcej lepszych maszyn niż ta, tak jak na przykład Skorpion czy STRV. To tutaj raczej traktuję jako kolekcjonerską maszynę dla zabawy i pojedziemy sobie z tym optymistycznym akcentem od razu drugą bitewkę. No niestety, taka jest prawda. Pojazd jest raczej troszeczkę nijaki, jest wiele innych maszyn w tej grze, które są o wiele lepszymi czołgami premium. Tutaj właśnie ta maszyna miała jakoby polecieć na fejmie E25. Niestety no, różnica jest nieprawdopodobnie nawet nie do zmierzenia pomiędzy tymi dwoma pojazdami. Ten no, stosunkowo nie radzi sobie na polu walki, ma dobrą penetrację obrażenia, ale i coś tutaj po prostu nie współgra z tym wszystkim.
Skorpion o wiele się bardziej, lepiej ustawia, może mniej szybciej jeździ. Tutaj możemy szybko sobie zająć pozycję, natomiast jeżeli nam spasuje mapa na jakiś taki ostrzał, no to zrobimy sobie te obrażenia, ale jeżeli nie, no to stoimy w szczerym polu. Fantastycznie. No jedno, co jest na pewno dobre w tej maszynie, to że bardzo łatwo i bardzo szybko możemy się przemieszczać. To akurat jest sympatyczne, tutaj jest na plus. Popatrzcie, pojazd tutaj z górki prawie 70 km na godzinę. Zresztą pojazd nie ma problemu z żadną akceleracją czy tam przyspieszeniami, po prostu robi to rewelacyjnie. Tylko bardzo, bardzo na dłuższą metę jest tutaj moim zdaniem sytuacja występuje taka, że to skupianie celownika no nie nadąża nad ruchliwością tego pojazdu. Łoch, myślałem, że akurat stanął, no przecież to nie mogło być inaczej. Jest! Dobrze. Fantastyczna celność. Fantastyczna. Jeżeli znajdziemy sobie taką pozycję, gdzie będziemy mogli stali, nie przemieszczać się, żeby to kółko celownika zdążyło się skupić, no to popatrzcie, no. Pojazd wyciąga absolutnie wszystko. Nieprawdopodobna celność. Rewelacja. Boom! Fenomenalne działo. To bez dwóch zdań.
Musimy sobie zdać sprawę po prostu z tego, że E25 to nie jest. E25 możemy zajechać, objechać, to działo jest zawsze skupione tutaj, niestety wymagany jest czas skupienia, lecz ojej, jeżeli skupimy, no to celność to jest kosmos. No nie nasz frag, nieładnie. Widzicie? Ta ruchliwość tego pojazdu nie pozwala na dobry strzał, dobre skupienie. Tutaj już sobie zaznaczyłem cel. Rewelacyjny obrót. No, nikt nie pomoże? A to taka pomoc jest, zasłanianie celu. <laughs> No to tak. No dobrze, tu już będzie końcóweczka. No, niemniej jednak wynik w damage'u to nie jest rewelacja. Myślę, że tutaj też dalekim odstępstwem od jakichś takich standardów, przynajmniej niemieckich niszczycieli, jest to, że ten pojazd zadaje średnio 390 punktów uszkodzeń, natomiast no, inne niszczyciele mają równie celne działa lub prawie tak celne działa, ale te obrażenia to już jest około 550, także czy tam 450, to jest zupełnie inny wymiar i inna kategoria. Niemniej jednak zrobiliśmy tutaj odznakę mistrzowską trzeciej klasy, ogień skuteczny. Mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, piąte miejsce w damage'u na dziesiąteczkach. Sympatyczna, dynamiczna bitwa, 1502 punkty uszkodzeń, to naprawdę jest niewiele jak na TDK 8 tieru, szczególnie niemieckiego. Wykryte pojazdy przeciwnika 1, 2 fragi. Summa summarum mamy tutaj 65 tysięcy na plus z jakichś takich bonusów wydarzenia, więc załóżmy, że zarobiliśmy te 35 tysięcy, tak? 36 tysięcy. 36 tysięcy kredycików. No, mały damage, mały zarobek.
Miejmy nadzieję, że ostatnia bitewka pójdzie lepiej. Ja już mogę Państwu powiedzieć, że w ogóle nie gram tymi pojazdami, zarówno Kanonenjagdpanzerem, jak i Kanonenpanzerem 105. Uważam te pojazdy za kolekcjonerskie maszyny. Miło mi się kojarzą, przypominają mi wizytę w niemieckim Panzer Muzeum, tak, gdzie stoją już na zewnątrz i patrzą na nas. Oczywiście takiego działa nigdy nie widziałem, to jest raczej wymysł Wargamingu. Oryginalnie ten pojazd wygląda właśnie w ten sposób. No, ale dzisiaj omawiamy sobie i pokazujemy Kanonenpanzera 105, tak? Czyli jak gdyby taki ratunek dla Kanonpanzera, gdzie WG zdecydowało się na zainstalowanie właśnie tego działa 105 mm. No i tak jak mówiłem, niestety ja uważam, że 390 obrażeń to jest mało. I pojedziemy ostatnią bitewkę. I naprawdę jest szalenie intrygujące, irytujące to, że jedziemy tym TD-kiem, niby pisze nam super, super skupianie działa i właśnie przy tej ruchliwości, tym obrocie, no zajeżdżamy, wyjeżdżamy, chcemy kogoś trafić, a nagle celownik jest na cały ekran i schodzi. I w momencie strzału ten pocisk na pewno poleci gdzie indziej. Natomiast jeżeli kampimy, snajpimy gdzieś tam z ukrycia, nie ruszamy tym działem, no to kosmos. Widzieliście to Państwo na poprzednim filmiku. Zobaczymy, co się tutaj będzie działo. Natomiast oczywiście na rewelacyjnym plusem tego TDK jest jego fenomenalna mobilność, bardzo dobry kamuflaż, no i niespotykana celność działa. Popatrzcie, 60 na godzinę, tutaj pod górkę 50 na godzinę, niekończąca się moc. I tak zwany pulos? No, to chyba w wieżę poszło. Super ma te wychyły działa i na boki, naprawdę to wystarczy, żeby, jak widzicie, no naprawdę dziwne rzeczy tutaj, popatrzcie, tyle strzałów już oddaliśmy. 3 strzały i 0 damage'a. RNG.
Skup, skup, skup. Pięknie. T30 z V. Miodzio. <clears throat> A, i na koniec pieczątka z arty. No ja wiem, że tam jest więcej pojazdów. I popatrzcie, to skupianie. No i teraz nagle nasz pojazd przestał trafiać. Nie wiadomo dlaczego. Czyżby kolega we fale miał WN300? Nasze lighty na środku. Też jest bardzo sympatycznie. O, popatrzcie, jak ładnie całą powierzchnię można tu sobie... No, nawet mogę przestawić. O, tak, tak będzie lepiej. Tylko co z tego, że będzie lepiej, jak my nie mamy spota, bo nasze lighty są na środku. Nie wiadomo czemu. Tak bywa. Uuu, Milki już dostał żarty. Oj, oj, oj. Chyba ktoś sobie kupił ostatnio GF-a i będzie spotował. Wow. Czyżby był jakiś spocik? Boom. Muszę się przemieścić, żeby mieć zasięg na tamtych państwa.
Rewelacja. T-30 bezkarnie, słuchajcie, zjeżdża. No to już jest szok. <clears throat> Grube problemy na bazie. Teraz nawet nie zdążymy ani tu, ani tam. Proszę, nasze arty jeszcze desperacko tutaj próbują coś przykąsać. Nasz light jest w bazie. Aha, bo on przecież to jest chrapka na artylerię, tak? A no, cóż, tak bywa. Widzimy się przy wynikach bitwy. Trzecia, ostatnia bitewka naszym pojazdem również kończy się porażką, tak jak pierwsza. A mamy tutaj ogień skuteczny. Klasyfikacja nasza względem zespołu to środek stawki. Nastrzelaliśmy zaledwie 1113 punktów uszkodzeń, jeden frag i dostajemy, no tutaj znowu jakiś bonusik wszedł, więc dostalibyśmy zaledwie około 13 tysięcy na plus. <clears throat> To jest raczej bardzo niewiele i myślę, że jest to spowodowane właśnie tym, że pojazd ten posiada przy tych wszystkich swoich zaletach i wadach zaledwie 390 punktów uszkodzeń i to 390 nie jest zbyt często losowane. Pojazd wygląda przepięknie, prześwietnie, no rewelacyjnie mi się podoba. Wszystkie te szczegóły i detale są bardzo pięknie dopracowane. MG42 wygląda rewelacyjnie, no rzuca na kolana. Niestety czegoś brakuje tej maszynie jak dla mnie. Mamy tutaj taki Swoisty paradoks. Oczywiście abstrahując od tego, że nasz zespół i tak dalej, można by powiedzieć, że pojazd jest jako niszczyciel sytuacyjny, lecz nie, bo posiada mobilność, ale ta mobilność wpływa na to, że przez czas skupiania tego działa w ruchu ono nic nie jest w stanie trafić. Tak naprawdę pojazd ten służy do tego, żeby szybko się przemieścić, zająć pozycję, no i mieć na tyle możliwości i czas, i jeszcze żeby ktoś tam robił spota, żebyśmy mogli strzelać z tego fenomenalnie celnego działa. Lecz ostatnia bitwa pokazała nam, że to działo jednak pudłuje. Także moim zdaniem maszyna kompletnie pełna sprzeczności. Ja osobiście, jeżeli ktoś chciałby sobie kupić ten pojazd, nie polecam tego pojazdu. Jest wiele innych zacnych maszyn i naprawdę z ręką na sercu traktuję ten pojazd jako maszynę kolekcjonerską. Przyjemnie się na nią patrzy, raz na ruski rok wyciągam nią z garażu i nią jeżdżę. Tyle na temat Kanonenjagdpanzer 105, który był gościem dzisiejszego odcinka. Z Państwem już się żegnam i zapraszam na kolejne filmiki. Pa, pa. Taki nijaki taki, ale piękny. Pa.